Dzień dobry, dzień dobry. Po pewnej przerwie, jeśli chodzi o turnieje, wracam do gry. Tym razem dla odmiany Mistrzostwa Europy. Ostatnim moim turniejem klasycznym, który miał miejsce w listopadzie ubiegłego roku, były Mistrzostwa Europy 2024, a teraz Mistrzostwa Europy 2025. Tak się ułożył kalendarz, że te turnieje były w takim niedalekim położeniu od siebie. No i część wcale nie taka mała zawodników ma właśnie w swoim, że tak powiem, grafiku właśnie te dwa turnieje jeden po drugim. Oczywiście przerwa kilkumiesięczna, ale często zdarzało się, że właśnie nic nie zostało zagrane, bo kalendarz szachowy jest takim specyficznym tworem i o ile często druga połowa roku jest okresem, gdzie nie da się wbić szpilki, zawodnicy często podróżują z jednego turnieju na drugi, o tyle na początku roku bywa z tym dość luźno i nie inaczej jest w 2025 roku. Jesteśmy w Rumunii. Rumunia w ostatnich latach kojarzy się z firmą Superbet, która mocno w szachy rumuńskie zainwestowała. Ci, którzy śledzą wydarzenia świata szachowego, oczywiście powiedzą halo, halo, ale Superbet to przecież Warszawa, to przecież Rapid i Blitz. Zgadza się, Superbet również organizuje wydarzenie w Warszawie, natomiast zdecydowanie większe zaangażowanie, jeśli chodzi o szachy, związane jest właśnie z Rumunią. I tutaj dodać trzeba, że choć być może Superbet akurat w Mistrzostwa Europy zaangażowany bardzo mocno nie jest, chociaż na wywieszkach, wszystkich plakatach logo tej marki się pojawia, to prawdopodobnie kluczowym elementem tego, że Mistrzostwa Europy powędrowały nad Morze Czarne, bo gramy w Eforie Nord, jest fakt stulecia Rumuńskiego Związku Szachowego, który przypada na ten rok. Jak to będzie wyglądało w Polsce, bo za rok mamy stulecie Polskiego Związku Szachowego, to nie wiem, na pewno nie mamy żadnej dużej imprezy, a szkoda, bo to fajna impreza do uczczenia takiego fajnego jubileuszu. Ale do rzeczy, w pierwszej rundzie no miałem déjà vu, bo w Mistrzostwach Europy 2024 zaczynałem od pojedynku z Polakiem, Michałem Fiedorkiem, mistrzem FIDE, i w Eforie Nord znowu los nas skojarzył razem. 370 chyba 7 osób, a ja znowu zaczynam od Michała Fiedorka. Oczywiście nie jest to przypadek, bo rankingi mamy podobne. Oczywiście, jak widać, to się podobnie wszystko rozkłada, natomiast mimo wszystko rzadka sprawa, żeby w dwóch kolejnych turniejach w pierwszej rundzie trafiać na tego samego zawodnika. No i zobaczmy, jak ta partia przebiegała.
W odróżnieniu od partii w Czarnogórze tutaj grałem białym kolorem, tam miałem czarne, francuską, wpadłem w tarapaty, ale Michała przechytrzyłem, a tutaj kolor biały, no i wiadomo, że białymi no, trzeba zawodnikowi troszkę tutaj więcej tych problemów postawić. I ja postanowiłem zrobić to, co lubię robić, czyli zaskoczyć przeciwnika. Sądziłem, że Michał może nie mieć czasu przygotować się na mnie, bo czasu faktycznie za dużo nie było. A jeżeli nie ma czasu, no to, bo oczywiście kojarzenia pojawiły się na 2-3 godziny przed rundą, więc ten czas był ograniczony. No i w związku z tym uznałem, że Michał pewnie będzie przygotowywał się na E4, a ja jestem taki przekorny, także zagrałem D4. W odpowiedzi było D5. Michał ma w repertuarze również obronę królewsko-indyjską, ale też tak sądziłem, że może w partii ze mną wybierze dość, no na pewno dużo solidniejsze D5, C4, E6, ja skoczek F3, skoczek F6 i tutaj wzorem Gukesza pobiłem i zagrałem skoczek C3. Dokładnie tak jeszcze przez parę kolejnych ruchów grał w partii z Dingiem, bodajże numer 2 w meczu o Mistrzostwo Świata w Singapurze w ubiegłym roku. Michał odpowiedział C6, hetman G2, C2, G6, to wszystko są ruchy, które zdarzyły się w tamtej partii. H3, goniec F5, tutaj papugujemy, hetman B3, hetman B6, G4, hetman B3, AB3. To wszystko jest jakby powtórką z partii o Mistrzostwo Świata. Jaka tutaj jest koncepcja białych? No to zauważmy, że od tego momentu białe walczą z ruchem goniec F5, przy czym po goniec E7 prawdopodobnie próbujemy właśnie się rozwijać normalnie. Natomiast jak ten goniec na F5 stanie, to czarne generalnie stoją dobrze, dlatego czarne grają G6, ruch, który jest niby kontrowersyjny, ale właśnie chodzi o to, żeby za wszelką cenę gońca na pole F5 postawić. Białe H3 po to, żeby kontrolować pole G4 i mieć opcję G4, która tutaj w tym momencie się materializuje. I w odróżnieniu, ja oczywiście mogę się mylić, bo pamięć w tym wieku już płata figle, ale właśnie stawiam, że w partii Gukesza z Dingiem było goniec C2, a tutaj Michał zagrał goniec E4, które przy partii wydawało mi się lekko podejrzane, aczkolwiek być może nie ma w tym ruchu jeszcze nic złego. Ja zagrałem goniec G2 i no tutaj już nie byłem specjalnie przygotowany, ale wydawało mi się, że jeżeli Michał nie zrobi nic konkretnego, no to ja mam po prostu ideę G5 i jeżeli i to powinno być ok. Michał zagrał goniec D6, które wydawało mi się podejrzane. Może tutaj trzeba było zagrać na przykład H6, żeby walczyć z ruchem G5, jest to bardzo możliwe. Natomiast po ruchu goniec D6 nastąpiło właśnie G5, teraz trzeba zbić, bo w przeciwnym razie, jeżeli skoczek odchodzi gdzieś tam, no to ja po prostu biję, odchodzę i ten pionek jest słaby, więc to nie ma sensu, należy wtrącić bicie, Goniec F3, skoczek odchodzi na D7, raczej nie na H5, bo na H5 być może nawet mogę zbić i zagrać E4. Mogę się z tym biciem też nie spieszyć, zagrać E4 od razu. Skoczek FD7 jest na pewno lepsze, ale właśnie teraz, choć przez moment miałem tu rozkminę, czy nie grać H4, H5, ale uznałem, że dużo lepsze jest E4, bo w tym momencie wymuszam bicie, gram skoczek E4, no i jakby na to nie patrzeć, mam parę gońców, pozycja się troszeczkę otworzyła i byłem pewien, że stoję tutaj przyjemnie. To oczywiście jest taka pozycja, że zrobię jeden niedokładny ruch i wszystko się rozsypuje. Dlaczego? No bo mam taką strukturę pionową, a nie inną, taką dość po prostu słabą i jeżeli gdzieś wykażę się niedokładnością, to po prostu czarne nie będą miały problemów, a i mogą przechwycić, bo wyobraźmy sobie, że czarne stawiają na przykład tego skoczka na polu D5, ograniczają mi opcje i krok po kroku poprawiają pozycję, nie daj Boże wymieniając jeszcze jakieś lekkie figury, no wieżówki różnego rodzaju byłyby tu bardzo złe dla mnie z takimi wszystkimi słabościami pionowymi. Michał zagrał goniec C7, co chyba jest dobrym ruchem, gdyż na goniec E7 następuje po prostu goniec F4 i po roszadzie mogę wręcz zagrać skoczek D6 z atakiem, a taka pozycja wydawała mi się już właściwie niemal przegrana dla czarnych, bo sądziłem, że skoczki są tu dużo gorsze od gońców. Dlatego goniec C7, żeby kontrolować pole F4, wydawało się sensowne. No i tutaj mamy 15 ruchów, arcymistrz ma na zegarze godzinę 23, jego przeciwnik mistrz FIDE 46 minut. Pozycja wydaje się bardzo fajna. No i tutaj byłem bardzo, bardzo, bardzo dobrej myśli, ale zacząłem myśleć, a jak wiadomo myślenie boli. I miałem tutaj wybór, tak mi się wydawało, pomiędzy roszadą a goniec D2. I trochę nie wiem, dlaczego zużyłem tu aż 13 minut, bo właściwie być może tej różnicy nie ma, ale ja próbowałem zrozumieć, czy jest, bo sądziłem, że może się zdarzyć tak, że zagram roszada i goniec D2, a jak zagram goniec D2, to w następnym ruchu zagram roszadę, ale przez dłuższy czas zastanawiałem się, czy jest różnica. No to taki pierwszy namysł w partii, on jest zawsze trochę trudny. No ale zrobiłem roszadę, przeciwnik roszadę, ja zagrałem goniec D2, skoczek A6 i tutaj właśnie no skoczek A6 wydaje się naturalne, bo czarne muszą się jakoś rozwijać, ale zakładałem, że po ruchu goniec G4 będzie dla mnie dość fajnie, bo zauważmy, że skoczek musi odejść, nie można go obronić z uwagi na bicie i widełki na wieżę i króla. W związku z tym trzeba skoczkiem odejść. I ja widziałem, że daję tutaj szacha, król G7. No i ta pozycja bardzo mi się podobała. Ta pozycja wydawała mi się No może nie wygrana, bo to na pewno jest duża przesada, ale wielce obiecująca. I tutaj był ciekawy wybór. Ja przyznam się szczerze, przez dłuższy czas chciałem po prostu zagrać wieża E1, żeby trafić wieżą na E7, ale nie widziałem, co robić po goniec D6. I jeżeli czarnym uda się zagrać wieża D8, to się powoli wyprostowują. W związku z czym zacząłem szukać czegoś innego. Przez pewien czas rozpatrywałem goniec C3, bo jeżeli uda mi się przeprowadzić D5, to po prostu wygram. Ale jest skoczek D5, tu pewnie muszę bić, bić. I ta pozycja wydawało mi się, że nie jest wystarczająca do robienia progresu, bo jak goniec F3, to wieża D8 broni pionka i nie widać, jak go dalej naciskać. Jak wieża E1, no to być może goniec D6 nawet i na goniec F3 już skoczek C7 wędruje. Wszystko się obroniło. I to mi się nie podobało. I zagrałem tu ruch troszeczkę nadpobudliwy niestety, bardzo odpowiedzialny. Być może tutaj była jakaś droga do utrzymania napięcia, jakiś taki fajny ruch, który trzyma ciśnienie. Kto wie, może jakiś ruch typu H4, żeby po prostu przesunąć pionka. Tylko że po H4 można nawet H5 zagrać, bo zauważmy, że bicie nie wchodzi w grę z uwagi... A nie, o Jezus Maria, jaki piękny bat tutaj. O, ale mogłem pułapkę zastawić. No to tutaj H5 nie działa, to akurat fajne. Więc może H4 było niegłupie. No wtedy jest wieża D8 i trzeba... Ale ten pionek może nie wisieć, prawda? Ten pionek może nie wisieć. W każdym razie no to jest ciekawy moment, w którym no może nawet właśnie prymitywne wieża E1, tak i teraz H4 zagrać. Chociaż wtedy skoczek C7 D5 mi się nie podobało. No jest to na pewno moment, który wymaga uwagi i jeżeli mam tu fajne posunięcie, które buduje napięcie, to powinno być fajnie. Ja zagrałem D5, no jest to ruch, który z jednej strony ma bardzo dużo sensu, bo otwieram pozycję, przy parze gońców powinno być to fajne, ale przy tych zdublowanych pionkach ja będę miał potem problem, żeby robić progres, bo po prostu tego materiału na szachownicy jest troszkę mało i czarne będą się mogły być może wykpić jakimś oddawaniem materiału. Więc to chyba jest ruch niezbyt dobry niestety. Michał odpowiedział tutaj posunięciem, moi drodzy, posunięciem skoczek D5. No tego się należało spodziewać. Oczywiście bicie pionkiem to jest goniec C3 i król jest w tarapatach, także skoczek D5, skoczek D5, tak, tak i tak. I teraz zagrałem goniec F3, co wydawało mi się najlogiczniejsze, bo Jest ruch typu wieża D1 z atakiem na pionka, tylko że ja nie chcę bić tego pionka wieżą, ja chcę go zbić gońcem, ja chcę, żeby goniec stał się taką bardzo mocną figurą na D5. Po wieża D1 w szczególności nie podobało mi się skoczek C5 i na wieża D5 skoczek E4 i ten skoczek się aktywizuje, atakuje dużo newralgicznych punktów. Stawiałem, że tutaj nie mam szans na wygrywanie, stąd goniec F3. Michał mnie teraz niesłychanie zaskoczył, bo zagrał ruch goniec B6, którego w ogóle nie rozpatrywałem. Może to jest dobry ruch. Mi się wydawało, że jest ruch dziwny, ale z drugiej strony poprawia najsłabszą figurę, czy jedną ze słabszych figur i koń na C7 E6 może iść. Koń C5 oczywiście było ruchem, który jest też do rozpatrzenia i właściwie nie wiem, czemu Michał tak nie zagrał, czego się tutaj obawiał. Goniec C5 i teraz można na przykład wieża D8. Być może to przeszłoby do pozycji z partii, bo ja zagrałem po goniec B6, goniec D5, Michał zagrał wieża D8, bardzo ciekawy ruch. Teraz goniec na B7 to skoczek po prostu chyba C5 i atakuje pionka i czarne są ok, w związku z czym ja zagrałem wieża AD1 i Michał zagrał skoczek C5. Bardzo fajny ruch. Ja spodziewałem się jakiegoś pasywnego ruchu typu skoczek C7, ale właśnie nastąpiło skoczek C5. I tutaj na początku myślałem, że zrobię dwa dokładne ruchy i będę miał gigantyczną presję, bo co mnie przekonywało w tej pozycji, że białe stoją lepiej, no to przede wszystkim dwa fajne gońce. Król, który jest przez tego gońca tutaj bardzo prześladowany, są cały czas możliwości mata na jedynce. Oczywiście oczyma wyobraźni widziałem to, że postawię jedną wieżę na czwórce, potem wejdę drugą i będę tutaj znaczy dwie wieże musiałbym postawić na czwórce, jakieś bicie na H7 i w rogu mat na H8. To byłoby oczywiście piękne, ale to się nigdy nie materializuje w żaden sposób. Także ta aktywność białych figur jest troszeczkę oszukana. Mi brakuje być może jednego, dwóch temp, żeby tutaj stać świetnie, ale brakuje. Dlaczego? No chodzi o to, że goniec postawiony tu bardzo sprytnie przez Michała prześladuje mnie mocno. Ja nie mogę tym gońcem iść gdziekolwiek. W szczególności nie mam czasu na goniec C4, bo skoczek E4 i skoczek tutaj wskakuje. Myślałem tutaj, szczerze mówiąc, o ruchu król G2 przez pewien czas. Idea taka, że na skoczek E6 gram F4 i to mi się wydawało silne, tylko że niestety nie wiedziałem, co mam robić, jeżeli czarne zagrają chyba jakiś ruch typu wieża D7 z ideą wieża D8 i jak goniec F6, to goniec D8 może. Coś takiego mi się nie podobało. Jeżeli B4, no to bicie, tak i tak na przykład. Coś takiego mi się nie podobało.
Więc myślałem tutaj o ruchu H4 też, myślałem o ruchu B4 i nie wiedziałem, jaki ruch zrobić, bo tutaj cały czas w powietrzu zastanawiamy się, jaki ruch zrobić, żeby to było przydatne w pozycji, która powstanie tutaj, w takiej końcówce. Czy lepiej mieć pionka na B4, czy lepiej mieć pionka na H4, czy lepiej mieć być może króla na G2. I ja nie byłem pewien, który ruch jest tutaj użyteczny. Wydawało mi się, że jak zrobię ruch wieża FE1, żeby wprowadzić wieżę, to będzie ciekawie. Nie byłem pewien. Aha, tutaj liczyłem, że Michał zagra skoczek E6, na co ja planowałem goniec F6. I teraz jeżeli wieża D7, to bicie tak, tak, tak i wieża wskakuje na D7 i tu jest dobrze prawdopodobnie dla mnie, albo blisko dobrze, ale chyba jest dobrze, bo jeżeli wieża się cofa, wieża musi iść na F7, ja gram wieża D6, bije pionka, no i to są szanse na wygraną. Ale Michał właśnie nie chciał tego ruchu zagrać, zagrał wieża D7. Bardzo dobry ruch, myślę, że świetny po prostu, bo teraz nie ma żadnych motywów bicia, bo po prostu jest bicie. No zresztą tą wieżą też można, chociaż tutaj trzeba trochę więcej policzyć. No, wieża się broni. I to jest bardzo fajny ruch i nie wiadomo, co mam zrobić. Ja zagrałem B4, mam ruch goniec F6, być może tak trzeba było spróbować, ale wtedy jest goniec D8. Goniec D8, B4 i tutaj. Nie, tutaj nie ma, tutaj to jest tak. Tutaj to jest tak i na to tak, tak i tak. Okej, to może tak mogłem zagrać. Aha, tylko że tutaj po B4 jest goniec bije F6 wtrącone. O właśnie, tu jest goniec bije F6 wtrącone. Teraz na to jest dowolny ruch, tam nie ma żadnej taktyki. No a na GF6 skoczek idzie na E6. Tak, skoczek idzie na E6. I wydawało mi się, że ja tutaj nic nie mogę zrobić. Być może niesłusznie, ale tak mi się wydawało. Bo na ten ruch po prostu jest bicie, tak i tak. I to nie jest końcówka, w której mam jakiekolwiek szanse na wygraną. Tym niemniej może tutaj mam jakiś ruch, który daje mi szansę na ciśnięcie. Może taki ruch na przykład. Ale z drugiej strony dlaczego ja miałbym w tej końcówce sprawiać przeciwnikowi jakieś wielkie problemy? Choć akurat no, tego typu pozycja to byłaby spoko. Wygram pionka B, pionka A i pionki B będą tutaj atakowały. To takie coś byłoby fajne, gdyby mi się to udało osiągnąć. Więc może tutaj był jakiś taki myk, żeby to goniec F6 uskutecznić, bo ja zagrałem B4 i mi się coś kompletnie przewidziało, przyznam się szczerze, bo skoczek E6, nie mam tutaj chyba już żadnych innych opcji niż bicie, no bo grozi po prostu wieża na D8.
Bicie, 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 tak, tak. I tutaj być może natychmiastowe wieża C8 jest ok, ale Michał zagrał bardzo techniczny ruch H6, żeby król nie był w macie, żeby pozbyć się pionka, który wisi w różnych wariantach, bo na przykład po tym tak, powiedzmy tak, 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 oczywiście wieża tutaj idzie, tak, tak, no to przynajmniej mam tego pionka H, więc kto wie, może tutaj mam jakieś szanse wykreować coś, chociaż to też nie sądziłem, że czymkolwiek realnym grożę. Natomiast po ruchu H6 nie mam żadnych złudzeń, nie mam tutaj żadnego sensownego ruchu, muszę zagrać tak. Następuje bicie, bicie i po prostu aktywizacja. Wieża idzie na pole C2. I właściwie nie wiem, co mam zrobić, bo jak gram tak, to wieża po prostu na C4 atakuje pionka. Jeżeli tak, no to znowu można właśnie tą wieżą na C2 wskoczyć, tak samo jak tutaj zagram, to po prostu wieża C2, tak, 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 no to po prostu jest bicie, tu się nic nie dzieje, król tutaj i po prostu goniec wraca. Nawet jakbym wygrał tego pionka, no to to niewiele mi daje, zwłaszcza że no przeciwnik też wygrywa pionka i to wygląda po prostu na remis dla mnie, ale może tak jakoś trzeba było zagrać. Ja zagrałem wieża D3, Michał zagrał po prostu wieża C2, wieża F3 i tu mnie trochę zdziwił ruchem wieża D2. Ja się spodziewałem ruchu wieża C4 i nie wiedziałem, co mam na to robić. No goniec C7 mogę zagrać, żeby obronić oba pionki, ale tutaj to nawet można się wrócić na dobrą sprawę i pewnie muszę wracać na F6 i po prostu powtarzamy ruchy. Nastąpiło wieża D2, co niby wlało w moje serce jeszcze odrobinę nadziei, no ale być może to też jest dobry ruch. Nie mam tu chyba specjalnie żadnych opcji, bo ten ruch jest z ideą wymiany gońca. Ja myślałem, że z ideą goniec D4 i przeciwko temu zagrałem, ale jest również prosta idea goniec na pole D8. Miałem możliwość zagrania goniec C3 oczywiście, ale wtedy wieża D5 atakuje tego pionka. No i tu jest już pozamiatane, nie mam żadnych szans na wygrywanie. Zagrałem król F1, Michał zagrał goniec D8, ja zagrałem goniec bije D8. Był jeszcze wariant goniec C3, wieża D5. Przy czym tu może nawet wieża D7 też jest dobre. Ja policzyłem taki wariant. Tak, tak, goniec bije, oczywiście nie wieża, bo wtedy kasuje gońca z pola D8, natomiast bicie gońcem, wieża H8, tak, tak, król idzie tutaj, bicie i wieża D7, no i jest po prostu remis. Gdyby nie to, gdybym był w stanie zbić pionka na polu A7, no to jeszcze byśmy się tutaj bawili, ale tego pionka nie bije i pozycja jest po prostu remisowa. Także ja zbiłem, przepraszam, król E1 zbiłem tutaj, wieża F6, no ale Michał się tutaj specjalnie nie miał jak pomylić. Oczywiście, no, gdyby zagrał tak i tak, no to jakby oddał mi dwa pionki, no to miałbym szansę, ale on po prostu zagrał wieża D4, najprostszy ruch z atakiem na pionka. Ja spróbowałem jeszcze B5, Michał tak, ja zbiłem tak. Tutaj zaproponował, przepraszam, tu zaproponował remis, ja go jeszcze odrzuciłem, zagrałem B6, po czym patrzę, że w sumie po każdym ruchu jest remis. No chyba że Michał by poszedł na pionkówkę, ale oczywiście tutaj może nawet zbić i zagrać tak i to też jest remis. Może zbić pionkiem A. Jedyny sensowny ruch to tak, no i co prawda odcina mi króla, no ale remisuje to na przykład w taki sposób, no bez żadnego problemu. Także po ruchu B6 zaproponowałem remis, który został zaakceptowany. Była to słaba partia w moim wykonaniu, to znaczy debiut spoko, zaskoczyłem, dostałem przewagę, zagrałem kilka sensownych ruchów, no i w momencie, kiedy trzeba było wykazać się precyzją, zagrałem ruch D5, który prawdopodobnie wypuścił potencjał mojej pozycji. Potencjał, który nie był taki oczywisty, więc nie mogę powiedzieć, że tutaj zagrałem jakoś mega głupio. Wydawało mi się, że grałem sensownie, ale niestety po takim ruchu jak D5 bywa tak, że pozycja się po prostu czyści i tutaj się wyczyściła do samego spodu. W efekcie remis. Wynik oczywiście nie za dobry, rozczarowujący, no ale takie są szachy, nie zawsze się da wygrywać. Obecnie zawodnicy 2300 to są straszni wymiatacze, więc no, trzeba ten wynik przyjąć na klatę, grać dalej i po takim małym falstarcie, mam nadzieję, lepiej się spisywać w kolejnych partiach. Tyle na dziś, moi drodzy. Przypominam o łapkach w górę, przypominam o komentarzach, które bardzo chętnie czytam. No i oczywiście zachęcam do tego, żeby moją internetową działalność wspierać poprzez platformę Patronite. Link do tego znajdziecie w opisie wideo. Do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć.